Ja robię chyba jolo akcję.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Jakub i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Serio? O Jezu, ja aż tak to nie. Ja już kończę. Jeszcze dwie łyżki. I proszę bardzo, skończone.
Lecimy.
No ja słuchajcie, zjadłem to w dziesięć
Hej, cześć, siemanko, siemanko, z tej strony Jakub, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nikogo ze mną nie ma. Uiii. I idziemy po pięćset darmowych gemików. Uuu. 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 Ja mam gemiku? Okej, na to mnie jeszcze jest coś. Jakby tak poza tym gdzie są jak. Okej, tam jest jedno. Które ja mam ten? Mam level dziewiętnasty, czyli bym mogę iść już tutaj. Czy tutaj jest jakieś takie normalne wejście? No nie. Ale sobie pójdziemy. A co mi tam? Co z tego, że tutaj prawie nic nie widać? Idziemy. Hop. I hop. Ej, zmienili trochę te, te obby. O, jeszcze jedno. To, to może się u was pokazać jako pierwszy odcinek z Robloxa. A ja już tego nagrywałem jakby coś. Jak możecie zauważyć. Nie, nie! <laughs> Okej, już powoli mi się wszystko ładuje. Nie, nie, nie. Uff. Hop. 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 Nie, dziękuję. Hop. Hop. Jestem. I'm the winner. Dajcie mi tutaj tysiąc, dziękuję wreszcie. Za ile jest rebirth? Aha. Nie sklep, tylko rebirth. pięćdziesiąty level. O, to. Ui. Czekajcie, ja mogę wskoczyć na budynki? Jeśli ja wskoczę na ten budynek, to będzie znaczyło, że ja jestem krok od tam szlaku. Lecimy. Siup. Jeszcze raz. I siup. Siup. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Nie! Szlak. W przyszłości to będzie dla mnie za słabe. Dawaj! Szlak. Jest. Teraz tylko przez to skok. Jest. Level up wreszcie. Mam dwudziesty pierwszy. Wow. jeden K. No niestety mnie nie stać. O, dwieście speeda. I ziup. Chła.
O! Nie, no nie. Ja chciałem tutaj na to skoczyć. Dobra, jest. Paka i hop. No, zabiera mi ciągle te... No jeszcze spadłem. No, dla mnie to to już dużo daje. A niech będzie ten jeden. O. To już jest tak. O, co? dwieście dwudziesty piąty. Do tego jeszcze legendarny. A, to już nie było sensu. To już nie miało sensu. Dlatego ja sobie nie ten. Um, sobie tutaj poczekam. Próbuję go jeszcze zrzucić w ten sam dzień, co ja nagrywam walkę. Ale to już jest zapowiedź Robloxa, tak czy siak na mój kanał, więc... Nowa seria, wreszcie! I powracamy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wreszcie! I spro... Jaki spoko? Jest. pięćdziesiąt genów. Więc co, to już dzisiaj na tyle. No taki króciutki zapowiedź Robloxa i tak dalej. I powrót do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc to już dzisiaj na tyle. Do zobaczenia, no i cześć!